Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating fifty-five years of ministry.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem. Obchodzimy pięćdziesiątą piątą rocznicę służby.
I'd like to thank you, Andrew Wommack, for what you've done to me, what you've spoken to my life, for the, the grace teaching that you've brought.
Andrew, chcę podziękować Ci za to, co dla mnie zrobiłeś, za to, co wypowiedziałeś w moje życie. Dziękuję za nauczanie o łasce, które wniosłeś, w którym nadal po wielu latach mogę wzrastać i nie mogę się doczekać kolejnych wielu lat Twoich nauczań.
As I thanked you a couple years back, I still am growing from it, and I look forward to many, many more years of you teaching, and I thank you for that.
Dziękuję Ci za to.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth program.
Witaj w naszym poniedziałkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
You know, uh, we've been doing something really special this year.
W tym roku robimy coś naprawdę wyjątkowego.
This is the fifty-fifth year since the Lord changed my life.
To już pięćdziesiąty piąty rok, odkąd Pan zmienił moje życie.
And here at our ministry, uh, we've been celebrating this.
Świętowaliśmy to w naszej służbie, robiliśmy różne specjalne rzeczy i dużo o tym myślałem.
We've had all kinds of special things doing, and I've been thinking about this a lot. And you know, recently I sat down and wrote this little booklet entitled twenty Revelations That Will Change Your Life.
Niedawno usiadłem i napisałem tę małą broszurę zatytułowaną dwadzieścia objawień, które zmienią Twoje życie.
And the way that this came to pass is that as I was just thinking about what God has done in my life, I had a miraculous encounter with the Lord in nineteen sixty-eight that got my attention and lit a fire on the inside of me.
Sposób, w jaki to się stało, jest taki, że rozmyślałem o tym, co Bóg uczynił w moim życiu. Miałem cudowne spotkanie z Panem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, które przyciągnęło moją uwagę i rozpaliło we mnie ogień.
But you know, you can't live off of just a experience.
Ale nie możesz żyć tylko w oparciu o doświadczenie.
Uh, and after a brief period of time, that experience began to wane and frustration set in, and I didn't know how to uh, go from where I was.
Po krótkim czasie to doświadczenie zaczęło zanikać i pojawiła się frustracja, a ja nie wiedziałem, jak ruszyć z miejsca, w którym się znajdowałem.
I had a glimpse of who God was and what He wanted to do in my life, but I had no clue about how to get from where I was to where God wanted me to be.
Miałem przebłysk tego, kim był Bóg i co chciał zrobić w moim życiu, ale nie miałem pojęcia, jak dostać się z miejsca, w którym byłem, do miejsca, w którym Bóg chciał, abym był.
And I actually had frustration, and I guess you'd call it depression.
Byłem sfrustrowany i chyba można to nazwać depresją.
I've, I've never sat down and consciously thought about it, but I mean, I, I was just uh, at a loss of how to get anywhere.
Nigdy nie usiadłem i celowo się nad tym nie zastanawiałem, ale po prostu nie miałem pojęcia, jak się gdziekolwiek dostać.
And I got drafted and sent to Vietnam. I'm gonna be sharing more of this in detail, but uh, the Lord began to reveal Himself to me through the Word of God.
Zostałem powołany do wojska i wysłany do Wietnamu. Zamierzam podzielić się tym bardzo szczegółowo, ale Pan zaczął objawiać mi się przez Słowo Boże i to właśnie Słowo Boże i objawienie Słowa Bożego zmieniło moje życie.
And it was the Word of God and the revelation of God's Word that has changed my life. Now, the experience that I had with the Lord got my attention, and praise God for that.
Doświadczenie, które miałem z Panem, przyciągnęło moją uwagę i chwała Bogu za to, ale mogę Ci zagwarantować, że nie zobaczyłbyś mnie w telewizji.
But I can guarantee you, you would not have seen me on television. You, I would have never had the ministry that I've got.
Nigdy nie miałbym takiej służby, jaką mam.
I would have never made the impact that I have if it hadn't been for the Word of God and revelation knowledge is what I call it.
Nigdy nie wywarłbym takiego wpływu, jaki mam, gdyby nie Słowo Boże i wiedza objawiona. Tak to nazywam.
Not just knowledge that you read something and intellectually you figure things out, but God just reveals things to you.
Nie jest to tylko wiedza, że coś czytasz i intelektualnie rozumiesz, ale chodzi o to, że Bóg objawia ci te rzeczy.
There's many scriptures that go along with this, and I'll be talking about this in more detail.
Jest wiele wersetów, które o tym mówią i będę o tym mówił bardziej szczegółowo.
Let me start over here in First Corinthians chapter two.
Zacznę od pierwszego listu do Koryntian, rozdziału drugiego.
And the Apostle Paul was talking to the Corinthians, and there had been a dispute about, you know, who they should uh, look to as their Over that thing, and Paul is the one that brought the gospel to them, and you had Apollos had come in, and others were saying that they were of Cephas, and others were saying, well, we only follow Christ.
Apostoł Paweł mówił do Koryntian. Toczył się spór o to, kogo powinni uważać za swojego apostoła. Paweł jest tym, który przyniósł im Ewangelię, potem był Apollos. Inni mówili, że są Kefasa, a jeszcze inni mówili, cóż, my podążamy tylko za Chrystusem.
And so there was a division. And so the book of Corinthians, the first four chapters were written, Paul trying to get these people to get past this division.
Tak więc doszło do podziału w pierwszych czterech rozdziałach listu do Koryntian. Paweł próbował nakłonić tych ludzi do przejścia ponad tym podziałem.
And he even said in the third chapter that as long as there's strife and division among you, you are carnal and you walk like men.
Nawet powiedział w trzecim rozdziale, dopóki istnieją między wami spory i podziały, jesteście wcieleśni i postępujecie na sposób ludzki.
Man, that's a huge indictment. And if you apply that standard to us today, then I guarantee you, the body of Christ is carnal today.
Człowieku, to ogromne oskarżenie i jeśli zastosujesz ten standard do nas dzisiaj, to gwarantuję ci, że ciało Chrystusa jest cielesne.
There is so much division. There's so much uh, hatred, even among Christians for other groups who are Christians.
Jest tak wiele podziałów, jest tak wiele nienawiści nawet wśród chrześcijan do innych grup, które również są chrześcijanami.
And anyway, that's a separate subject.
W każdym razie to inny temat, ale kiedy Paweł omawiał to wszystko, zaczął mówić o tym, że nie przyszedł z wyniosłością mowy.
But as he was discussing all of this, he began to talk about that he didn't come using excellency of speech. It wasn't just intellect.
To nie był tylko intelekt, to nie na byciu charyzmatyczną osobą zbudował swoją służbę.
It wasn't him being a charismatic person that he built his ministry upon. Let me just read some of these things right here.
Pozwól, że przeczytam niektóre z tych rzeczy. W pierwszym liście do Koryntian, rozdziale drugim, wersecie drugim: Postanowiłem bowiem nie znać wśród was niczego innego, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego.
He says in uh, First Corinthians chapter two, verse two, "For I determined not to know anything among you save Jesus Christ and Him crucified. And I was with you in weakness and in fear and in much trembling."
I byłem u was w słabości, w bojaźni i z wielkim drżeniem.
You know, if you're trying to establish that you're the one who brought the gospel to these people and that you have the authority to speak into their life and they ought to be honoring what you have to say, this is kind of a strange way to go about it.
Wiesz, jeśli próbujesz ustanowić, że jesteś tym, który przyniósł Ewangelię tym ludziom i że masz autorytet, by przemawiać do ich życia, a oni powinni szanować to, co masz do powiedzenia, to jest to trochę dziwny sposób, aby to przekazać.
Most people today, when they want to establish their authority, what they do is, is show that I'm the boss, and they wouldn't point out their weaknesses.
Większość ludzi dzisiaj, gdy chce ustanowić swój autorytet, robi to pokazując, że jest szefem i nie wskazuje na swoje słabości.
And yet here's Paul saying, I didn't come with excellency of speech.
A jednak Paweł mówi tutaj, nie przyszedłem z wyniosłością mowy, postanowiłem niczego nie znać wśród was, byłem u was w słabości i bojaźni.
I determined not to know anything among you. I was with you in weakness and in fear. You know, this is one of the things about the gospel that many people don't understand, that the way up in God's kingdom isn't to exalt yourself and to flex your muscle and to show people that you're somebody special and that God's with you.
Jest to jedna z rzeczy w Ewangelii, której wielu ludzi nie rozumie, ale droga w górę w Królestwie Bożym nie polega na wywyższaniu się, napinaniu mięśni i pokazywaniu ludziom, że jesteś kimś wyjątkowym i że Bóg jest z tobą.
It's, it's to humble yourself. When you humble yourself, then God extends more grace to you.
Chodzi o uniżenie się. Kiedy się uniżasz, Bóg okazuje ci więcej łaski.
First Peter chapter five, and He exalts you.
Pierwszy list Piotra, rozdział piąty. I wywyższa cię.
And so the way up in God's kingdom is down.
Tak więc droga w górę w Królestwie Bożym prowadzi w dół.
And here's the Apostle Paul saying, I was with you in weakness and in fear and in much trembling.
Apostoł Paweł mówi, i byłem u was w słabości, w bojaźni i z wielkim drżeniem, a moja mowa i moje głoszenie nie opierały się na powabnych słowach ludzkiej mądrości, ale na ukazywaniu ducha i mocy, aby wasza wiara nie opierała się na mądrości ludzkiej, ale na mocy Boga.
And my speech and my preaching was not with enticing words of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not stand in the wisdom of man, but in the power of God. Again, I could preach on each one of these things for a long time, but as a whole, our Christian realm today is more intellectual than it is from the heart.
Ponownie, mógłbym głosić na temat każdej z tych rzeczy przez długi czas, ale jako całość nasza dzisiejsza chrześcijańska sfera jest bardziej intelektualna niż płynąca z serca. Nie mówię, że nie należy używać intelektu.
Now, I'm not saying that you don't use your intellect.
Myślę, że są ludzie, którzy nie używają swojego intelektu.
Uh, I'm, I think there's some people that don't use their intellect. It's pretty obvious.
To jest dość oczywiste.
But I mean, you, you aren't, you don't just check your mind at the door, and it's not mindless, but it has to be beyond just mental intellect, mental assent.
Nie chodzi mi o to, że masz zostawić swój umysł za drzwiami i działać bezmyślnie, ale musi to wykraczać poza umysłowy intelekt, umysłowe myślenie.
A relationship with God has to be heart to heart.
Relacja z Bogiem musi być z serca do serca. W liście do Rzymian, rozdział dziesiąty, werset dziesiąty jest napisane, że człowiek wierzy sercem.
With the heart man believes is what it says in Romans chapter ten and verse ten.
Wierzymy sercem, nie można wierzyć tylko z głowy.
It's with the heart that you believe. You can't just believe out of your Your head. There are some things that go beyond just your ability to understand everything with your mind.
Są pewne rzeczy, które wykraczają poza zdolność pojmowania wszystkiego umysłem. O tym właśnie mówi Paweł.
This is what he's talking about, that your faith should not stand in the wisdom of man, but in the power of God.
Aby wasza wiara nie opierała się na mądrości ludzkiej, ale na mocy Boga. Głosimy jednak mądrość wśród doskonałych.
Howbeit we speak wisdom among them that are perfect.
Oznacza to kompletność lub dojrzałość. Nie chodzi o to, że jesteś bezgrzeszny, ale nie mądrość tego świata, ani władców tego świata, którzy przemijają.
That means complete or mature. It's not talking about that you're sinless. Yet not the wisdom of this world, nor the princes of this world that come to naught. So he's contrasting that there is a wisdom of the world which is only mental, and it's only looking at things in the natural realm and basing your beliefs on just things that you can see, taste, hear, smell, and feel.
Kontrastuje więc, że istnieje mądrość tego świata, która jest tylko mentalna i patrzy tylko na rzeczy w sferze naturalnej i opiera swoje przekonania tylko na rzeczach, które można zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać i poczuć. Ale kiedy stajesz się wierzący, musisz wyjść poza swoje mentalne zrozumienie, ponieważ wierzysz w Boga, którego nigdy nie widziałeś.
But when you become a believer, you have to go beyond just your mental understanding, because you're believing in a God that you have never seen. You're believing that He can change you, which He doesn't just change your physical body.
Wierzysz, że On może cię zmienić. On nie zmienia tylko twojego fizycznego ciała. Chodzi o wewnętrzne rzeczy, które są niewidzialne, a te niewidzialne rzeczy wiara, którą masz, zmienia twoje działania i zmienia te widzialne rzeczy.
It's on the inside, things that are unseen. And these unseen things, the faith that you have is what changes your actions and changes these visible things. So when you start walking with the Lord, you have to do it by faith.
A więc kiedy zaczynasz chodzić z Panem, musisz to robić przez wiarę. W liście do Hebrajczyków w rozdziale jedenastym, wersecie szóstym jest napisane, że bez wiary nie można podobać się Bogu.
It says in Hebrews chapter eleven, verse six, without faith, it's impossible to please God. And so there is no way to have a relationship with God if you're just trying to figure everything out with your brain.
Nie ma więc sposobu, aby mieć relację z Bogiem, jeśli próbujesz wszystko rozgryźć swoim umysłem.
You know, I was talking to somebody about this last night, and I forgot how we got off on it, but I, I remember when I was in Vietnam, I was teaching a Bible study, and I had about six or seven guys that were in this Bible study.
Rozmawiałem z kimś o tym wczoraj wieczorem. Pamiętam, że kiedy byłem w Wietnamie, prowadziłem studium biblijne i miałem około sześciu lub siedmiu mężczyzn, którzy w nim uczestniczyli.
And a man came in late and stood there for a while, and then he got to asking questions, and he asked me questions that I couldn't answer.
Pewien mężczyzna przyszedł późno i stał tam przez chwilę, a potem zaczął zadawać pytania, na które nie potrafiłem odpowiedzieć. Byłem zupełnie nowy w Panu, nie wiedziałem zbyt wiele o słowie, a on pytał mnie o rzeczy, na które teraz mógłbym odpowiedzieć, ale wtedy nie miałem pojęcia.
I was just brand new in the Lord. I didn't know very much of the Word. And he was asking me things that now I could answer his questions, but back then I didn't have a clue. I told him, I don't know.
Powiedziałem mu, że nie wiem, nie wiedziałem, jak odpowiedzieć na jego pytania i on po prostu mnie wyśmiał.
<laughs> I, I didn't know how to answer his questions. And anyway, he just ridiculed me. He made a fool of me in front of all of these guys that were there for a Bible study.
Zrobił ze mnie głupca przed tymi wszystkimi mężczyznami, którzy byli na tym studium biblijnym.
And he said, I'm an atheist.
Powiedział, że jest ateistą i nie wierzy, że Bóg istnieje.
I don't believe there is a God. And he got up and he says, I'm leaving.
Wstał i powiedział, wychodzę, kto idzie ze mną?
Who'll go with me? And all of my Bible study, all six or seven of these guys, they just got up and walked <laughs> out with the atheist.
I całe moje studium biblijne wszystkich sześciu czy siedmiu z tych mężczyzn po prostu wstało i wyszło razem z ateistą.
He was more influential than I was.
Był bardziej wpływowy niż ja i nie był to dobry moment.
And it was not a good scene. And uh, so I was just sitting there thinking, God, what could I have done?
Siedziałem tam i myślałem, Boże, co mogłem zrobić? Jak mogłem odpowiedzieć na te pytania?
Uh, how could I have answered these things?
Po około dwudziestu minutach ten mężczyzna, który był ateistą, wrócił, usiadł, spojrzał na mnie i powiedział, chcę to, co masz.
And you know, in about twenty minutes, this guy that was the atheist walked back in and sat down. And he looked at me and he says, I want what you have.
Byłem kompletnie zszokowany.
And I was just totally shocked. And, uh, because, I mean, he had made a fool of me.
Zrobił ze mnie głupca, nie potrafiłem odpowiedzieć na jego pytania.
I couldn't answer his questions. The other people obviously thought his answers were better than mine.
Inni ludzie wy- najwyraźniej uznali, że jego odpowiedzi były lepsze od moich.
They left with him. And uh, I, I was just shocked.
Wyszli razem z nim. Byłem po prostu zszokowany.
I said, you do? I said, why do you want what I've got?
Zapytałem, naprawdę? Dlaczego chcesz tego, co ja mam?
You just out-talked me.
Przegadałeś mnie.
You made a fool of me.
Zrobiłeś ze mnie głupca. A on na to, jestem absolwentem Princeton.
And he says, I'm a Princeton graduate. He says, my whole life is based on intellect.
Całe moje życie opiera się na intelekcie i mam wszystkie te argumenty, które opracowałem.
And he says, I have all of these arguments that I've developed. And he said, I out-argued you and made a fool of you.
Powiedział, spierałem się z tobą i zrobiłem z ciebie głupca, a mimo to masz coś, co wykracza poza intelekt.
And yet he said, you've got something that goes beyond Intellect.
Wciąż wierzysz.
You still believe. And part of what he was talking about was when he was saying, how do you know that there's a God?
Częścią tych pytań, które zadawał mi wcześniej, było: skąd wiesz, że Bóg istnieje?
I didn't know all of the uh, answers to answer all of his questions, but I said, I know there's a God.
Nie znałem wszystkich odpowiedzi na wszystkie jego pytania, ale powiedziałem: wiem, że Bóg istnieje, rozmawiałem z Nim dzisiaj, On do mnie mówi, zmienił moje życie.
I talked to him today. I said, he talks to me. He's changed my life.
I po prostu dzieliłem się z Nim rzeczami, których niekoniecznie mogłem wyjaśnić, ale których doświadczyłem.
And I was just sharing with him things that I couldn't necessarily explain, but that I had experienced. I had a relationship with God, not just an argument.
Miałem relację z Bogiem, a nie tylko argumenty.
There's people watching this program right now that you're just kind of testing the waters.
Są ludzie, którzy oglądają ten program w tej chwili i badają grunt.
You're looking at a Christian broadcast and wondering, what does somebody have to say?
Patrzysz na chrześcijańską audycję programu i zastanawiasz się, co ktoś ma do powiedzenia.
And you're trying to figure out God intellectually.
Próbujesz zrozumieć Boga intelektualnie.
And uh, you may, you may think that, you know, I'm a fool for not uh, following your logic and stuff like that.
Możesz myśleć, że jestem głupcem, że nie podążam za twoją logiką i tym podobne, ale mówię ci, że niezależnie od tego, co ktokolwiek inny ma do powiedzenia.
But I'm telling you that regardless of what anybody else has to say, I had a call come in yesterday when I was doing the program, and they said, how do you know that the Bible is inspired?
Wczoraj zadzwonił do mnie telefon, kiedy prowadziłem program i ktoś zapytał, skąd wiesz, że Biblia jest natchniona.
And one of the ways, I, there's a lot of things I could share, but one of the ways I said, I know it's inspired because it inspires me.
Jest wiele rzeczy, którymi mógłbym się podzielić, ale jedną rzecz, którą powiedziałem, było: wiem, że jest natchniona, ponieważ mnie inspiruje, zmieniła moje życie.
It's changed my life. The Word of God is alive. Hebrews chapter four, verse twelve. That means that it is living.
Słowo Boże jest żywe. List do Hebrajczyków, rozdział czwarty, werset dwunasty.
It's a living word, and when I read it, God speaks to me.
Oznacza to, że ono żyje, że jest żywym słowem i kiedy je czytam, Bóg przemawia do mnie.
So I was sharing these kind of things with that atheist, and even though he asked questions that I couldn't answer, it didn't change the fact that I know God.
A więc dzieliłem się tego rodzaju rzeczami z tym ateistą i nawet jeśli zadawał pytania, na które nie mogłem odpowiedzieć, nie zmieniło to faktu, że znam Boga.
You can't tell me there isn't a God, 'cause I know it.
Nie możesz mi powiedzieć, że Boga nie ma, bo, bo ja Go znam.
He lives on the inside of me. And this is what attracted him.
On żyje wewnątrz mnie i to właśnie go przyciągnęło.
And he came back in and he says, I want what you got. And I was able to pray with this guy and lead him to the Lord, and he got born again.
Wrócił i powiedział, chcę tego, co ty masz. Mogłem pomodlić się z tym mężczyzną i poprowadzić go do Pana i narodził się na nowo.
See, this is what I'm talking about, is that there are things that come only by what I call revelation.
Widzisz, właśnie o tym mówię. Są rzeczy, które przychodzą tylko dzięki temu, co nazywam objawieniem.
It's not just you with your mind figuring everything out.
Nie chodzi tylko o to, że ty swoim umysłem wszystko rozgryzasz.
Now, I'm not saying again that you don't use your mind, but you have to have it inspired by the Holy Spirit.
I znowu, nie mówię, że masz nie używać swego umysłu, ale musi być on zainspirowany przez Ducha Świętego.
And this is what Paul is talking about. He says we speak wisdom, but it's not the wisdom of this world or the princes of this world that come to naught.
O tym właśnie mówi Paweł. Mówi on, że głosimy mądrość, lecz nie jest to mądrość tego świata, ani władców tego świata, którzy przemijają.
Did you know we've got people today that claim to be intellectuals, and they could have thirty-two degrees and still be frozen?
Czy wiesz, że mamy dziś ludzi, którzy twierdzą, że są intelektualistami, mogą mieć trzydzieści dwa stopnie naukowe i nadal być zamknięci?
That doesn't mean that you're anything just 'cause you've got all of these degrees.
To nie znaczy, że jesteś kimś tylko dlatego, że masz te wszystkie stopnie naukowe.
The Apostle Paul was one of the most educated men of his day, and yet in Philippians chapter three, he says, all of this stuff that was gained to me, I counted it but dung, manure, so that I might know Christ and be found in him, not having my own righteousness, which is of the law, but that which is through faith in Jesus Christ.
Apostoł Paweł był jednym z najbardziej wykształconych ludzi swoich czasów. A jednak w liście do Filipian, rozdział trzeci, mówi: wszystko, co było dla mnie zyskiem, uznałem za gnój, abym poznał Chrystusa i znalazł się w nim, nie mając własnej sprawiedliwości, tej, która jest z prawa, ale tej, która jest przez wiarę Jezusa Chrystusa.
He took all of his intellect and all of the things that he had, and once he'd encountered the real God and he came to know him by his heart, he didn't throw away all of his intellect, but he now analyzed and looked at everything through the revelation knowledge.
Wziął cały swój intelekt i wszystkie rzeczy, które posiadał, i kiedy spotkał prawdziwego Boga i poznał Go swoim sercem, nie odrzucił całego swojego intelektu, ale przeanalizował i spojrzał na wszystko poprzez wiedzę objawioną.
And this is what Paul is speaking about right here.
Właśnie o tym mówi tutaj Paweł. Czy wiesz, że apostoł Paweł nie był jednym z dwunastu uczniów?
Did you know that the Apostle Paul was not one of the twelve disciples?
Tych dwunastu ludzi, którzy spędzili z Jezusem trzy i pół roku.
These twelve guys that spent three and a half years with Jesus.
Jak wiemy, Judasz powiesił się, więc po zmartwychwstaniu było ich tylko jedenastu.
Of course, Judas hung himself, so after the resurrection, there was only eleven of them. But nonetheless, these guys spent day and night with Jesus for three and a half years.
Niemniej jednak ci ludzie spędzali dzień i noc z Jezusem przez trzy i pół roku, a jednak Piotr, który był jednym z bliskich, jednym z wewnętrznego kręgu Jezusa, kiedy czytał pisma Pawła, powiedział: nasz umiłowany Paweł mówi pewne rzeczy, które trudno zrozumieć, które podobnie jak inne pisma, ludzie niedouczeni i nieutwierdzeni przekręcają.
And yet Peter, who was one of the intimate, one of the inner circle with Jesus, when he read Paul's writings, he says, our beloved Paul says some things that are hard to be understood, which they that are unlearned and unstable wrestle as they do the other scriptures. The Apostle Peter was saying that, the, that Paul's revelation is greater than mine.
Apostoł Piotr mówił: objawienie Pawła jest większe niż moje. Paweł jest tym, który otrzymał objawienie nowego przymierza łaski Bożej i to nawet przewyższało to, co miał Piotr, a Piotr jest osobą, która fizycznie spędziła trzy i pół roku z Jezusem.
Paul is the one that got the revelation of the new covenant, the grace of God. And it even surpassed what Peter had. And Peter is the guy that spent three and a half years physically with Jesus. Paul did not spend time physically with Jesus, but after he had this encounter with the Lord on the road to Damascus, he went into the desert for three and a half years, and he came to know God by revelation.
Paweł nie spędził fizycznie czasu z Jezusem, ale po spotkaniu z Panem na drodze do Damaszku udał się na pustynię na trzy i pół roku i poznał Boga przez objawienie.
And he had a greater revelation of how to relate to God by grace than the people who spent three and a half years physically with Jesus in his physical body.
I miał większe objawienie tego, jak odnosić się do Boga przez łaskę, niż ludzie, którzy spędzili trzy i pół roku fizycznie z Jezusem w Jego fizycznym ciele.
The point that I'm making is that revelation knowledge is superior to just intellectual knowledge, you just trying to figure things out on your own.
Chodzi mi o to, że wiedza objawiona przewyższa wiedzę intelektualną, to gdy próbujemy sami dojść do pewnych rzeczy i o tym właśnie mówi Paweł.
And this is what Paul is saying. And he goes on to say in verse seven, he says, but we have, we speak the wisdom of God in a mystery.
Dalej w wersecie siódmym mówi: lecz głosimy mądrość Boga w tajemnicy.
It's not a mystery.
Ta tajemnica to nie jest coś, co jest ukryte przed tobą, jest to ukryte przed ludźmi, którzy działają tylko z umysłu.
It's not something that's hidden from you. It's hidden from people who are just operating out of only your mind.
Ponownie nie twierdzę, że chrześcijaństwo jest bezmyślne, ma ono doskonały sens, ale nie ma sensu dla cielesnego umysłu.
Again, I am not saying that Christianity is mindless. It makes perfect sense, but it doesn't make sense to the carnal mind.
W ósmym rozdziale listu do Rzymian apostoł Paweł napisał, że zamysł ciała jest nieprzyjacielem Boga, bo nie poddaje się prawu Bożemu, gdyż i nie może.
Romans chapter eight, the Apostle Paul wrote that the carnal mind is enmity against God. It is not subject to the law of God, neither indeed can be.
Ci więc, którzy są w ciele, inaczej mówiąc ci z was, którzy tylko próbują zrozumieć Boga mentalnie, nie mogą podobać się Bogu.
So then they that are in the flesh, another way of saying that is those of you who are only trying to figure out, out God mentally, you cannot please God. This is what Paul is talking about.
O tym właśnie mówi Paweł.
We are speaking the wisdom of God in a mystery.
Głosimy mądrość Boga w tajemnicy.
It's not, it's not a mystery in the sense that you can't know it, but it's a mystery to people who are only trying to figure it out, and they refuse to let God inspire them and lead them through their hearts.
To nie jest tajemnica w tym sensie, że nie można jej poznać, ale jest to tajemnica dla ludzi, którzy tylko próbują ją sami pojąć i odmawiają Bogu inspirowania ich i prowadzenia przez ich serce. Mówi więc zakrytą mądrość, którą przed wiekami Bóg przeznaczył ku naszej chwale, której nie poznał żaden z władców tego świata.
So he says, even the hidden wisdom of God, which God ordained before the world unto our glory, which none of the princes of this world knew, for had they known it, they would not have crucified the Lord of glory.
Gdyby ją bowiem poznali, nigdy nie ukrzyżowaliby Pana chwały.
Man, there's a lot I could say about that, but that's great.
Wiele mógłbym o tym powiedzieć, to jest świetne.
It, verse nine, it says, but as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither hath entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love him.
Werset dziewiąty. Jak jest napisane, czego oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani nie wstąpiło do serca człowieka, to przygotował Bóg tym, którzy go miłują.
And you will have a lot of religious people use this verse and say, well, you just can't understand God.
Wielu religijnych ludzi używa tego wersetu i mówi, cóż, po prostu nie możesz zrozumieć Boga.
You can't understand the things of God.
Nie, nie można zrozumieć rzeczy Bożych.
Further along, we'll know all about it.
Kiedyś dowiemy się więcej, kiedyś zrozumiemy dlaczego.
Further along, we'll understand why. And they just basically embrace going through life.
Oni w zasadzie po prostu idą przez życie, rodzą się na nowo, ale nie wiedzą, jak chodzić z Bogiem, nie wiedzą, jak przyjmować od Boga i po prostu nie mogą się doczekać nieba, ponieważ w słodkim kiedyś będzie niesamowicie, ale w trudnym teraz są po prostu zbawieni i utknęli.
They get born again, but they don't know how to walk with God. They don't know how to receive from God, and they're just looking forward to heaven because right now, uh, you know, in the sweet by and by, it's gonna be awesome, but in the rough now and now, they're just saved and stuck.
Jest to cytat z wersetu Starego Testamentu, który zasadniczo mówi, że swoim umysłem nie możesz zobaczyć, nie możesz zrozumieć, nie możesz naprawdę pojąć Boga.
This is a quotation from an Old Testament verse, and what it's basically saying is, with your mind, you can't see, you can't understand, you can't really comprehend God.
Bóg jest daleko, daleko, daleko poza naszą zdolnością pojmowania Go za pomocą umysłu.
God is way, way, way beyond our ability to figure Him out with just your mental mind.
Dla tych, którzy mówią, że to jest sposób, na jaki jesteśmy skazani, dopóki nie pójdziemy być z Panem.
But the next verse, see, those who say that this is just the way that we're doomed to be until we go to be with the Lord, the very next verse says, but God hath revealed them unto us by His Spirit.
Następny werset mówi: nam zaś Bóg objawił to przez swojego Ducha, Duch bowiem bada wszystko, nawet głębokości Boga.
For the Spirit searcheth all things, the deep things of God.
A jeśli przejdziesz do wersetu czternastego, jest tam napisane: lecz cielesny człowiek nie pojmuje tych rzeczy, które są Ducha Bożego.
And if you go down to verse fourteen, it says, but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God.
To mówi o tym, że swoim naturalnym umysłem nie jesteś w stanie zrozumieć Boga.
This is talking about just with your natural mind. You can't figure God out, for they are foolishness unto him, neither can he know them because they are spiritually discerned.
Są bowiem dla niego głupstwem i nie może ich poznać, ponieważ rozsądza się je duchowo.
This isn't saying that you can't know God, that you can't have a relationship with God, figure out how the kingdom works.
Tu nie jest napisane, że nie możesz poznać Boga, że nie możesz mieć relacji z Bogiem, dowiedzieć się, jak działa Królestwo.
It's saying that you can't do it with just your physical mind.
Chodzi o to, że nie możesz tego zrobić tylko swoim fizycznym umysłem.
You've got to have God reveal things to you.
Musisz mieć Boga, który ci to objawi.
For instance, and I'll be dealing with a lot more things as we go through this series, but one of the things that makes no sense to the natural mind is what the Bible says, and there's many places, but Luke six thirty-eight, Jesus said, give, and it shall be given unto you.
Zajmę się wieloma kwestiami w tej serii, ale jedną z rzeczy, która nie ma sensu dla naturalnego umysłu, jest to, co mówi Biblia. I jest wiele takich miejsc, ale w Ewangelii Łukasza sześć trzydzieści osiem Jezus powiedział: dawajcie, a będzie wam dane, miarę dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i przelewającą się dadzą w wasze zanadrze.
Good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall men give into your bosom. Did you know with your natural mind, if you need something, if you don't have enough money to pay your bills or to buy something or to get something that you need, the natural mind thinks, how do I save?
Czy wiesz, że jeśli czegoś potrzebujesz, jeśli nie masz wystarczająco dużo pieniędzy, aby zapłacić rachunki, kupić coś lub zdobyć coś, czego potrzebujesz, naturalny umysł myśli: jak mogę zaoszczędzić?
I've got to save. I've got to hold everything I've got. I've got to get more money.
Muszę zaoszczędzić, muszę trzymać wszystko, co mam, muszę zdobyć więcej pieniędzy.
To the natural mind, the worst thing you can do is he, if here's your goal and you're here and you're short of it, then if you take a portion of what you've got and give it away, you're moving away from your goal.
Dla naturalnego umysłu najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jeśli tu jest twój cel, a ty jesteś tutaj i brakuje ci do tego, to jeśli weźmiesz część tego, co masz i oddasz, to oddalasz się od swojego celu.
You have less now than what you had. And to the natural mind, this just makes no sense.
Masz teraz mniej niż miałeś i dla naturalnego umysłu to po prostu nie ma sensu.
But since there is a God who says that when you give, it will be given unto you.
Ale ponieważ istnieje Bóg, który mówi, że kiedy dajesz, będzie ci dane, czy wiesz, że najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest to, że kiedy masz cel i brakuje ci do niego, zamiast gromadzić, zamiast niczego nie oddawać, to, co musisz zrobić, to zacząć dawać.
Did you know that the best thing you can do is when you have a goal and you're short of it, instead of hoarding, instead of not giving anything away, what you need to do is start giving, and by giving, you actually are moving closer to seeing that thing happen.
Dając, tak naprawdę zbliżasz się do zobaczenia, jak ten cel się wypełnia.
Now, see, that makes no sense to your natural mind. And if there's somebody watching this that haven't got a revelation, if it hasn't become real to you through your heart, that God, when you put your trust in Him and you do what He says and take a portion of what you've got and you give it away, instead of you decreasing, you're increasing.
Widzisz, to nie ma sensu dla twojego naturalnego umysłu, a jeśli niektórzy z was, którzy to oglądają, nie otrzymali objawienia, jeśli nie stało się to dla was rzeczywiste poprzez wasze serce, że Bóg, kiedy pokładacie w Nim zaufanie i robicie to, co On mówi, i bierzecie część tego, co macie i rozdajecie to, zamiast się zmniejszać, wzrastacie.
That makes no sense to your natural mind, but that is the way that the kingdom of God works.
To nie ma sensu dla twojego naturalnego umysłu, ale tak właśnie działa Królestwo Boże.
So see, that's just one of the illustrations. Those of you that are sitting there thinking, what are you talking about?
To tylko jedna z ilustracji.
It doesn't make sense to your natural mind that when you need something, let's Give something away.
Ci z was, którzy to oglądają, myślą, o czym ty mówisz? To nie ma sensu dla twojego naturalnego umysłu, że kiedy czegoś potrzebujesz, oddaj coś i w ten sposób dostaniesz więcej.
And that's the way that I'm gonna get more. That, that's totally contrary to the way you think by yourself. But if you are a spiritual person, if you are letting God inspire you, it makes perfect sense that the way up in God's kingdom is down.
To jest całkowicie sprzeczne ze sposobem, w jaki sam myślisz. A jeśli jesteś osobą duchową, jeśli pozwalasz, by Bóg cię inspirował, ma to sens, że droga w górę w Królestwie Bożym prowadzi w dół.
The way to get more is to give away a portion of what you've got. Instead of hoarding, it's to give.
Sposobem na zdobycie więcej jest oddanie części tego, co masz.
It's to open your hand. And see, you have to have those things come by revelation.
Zamiast gromadzić, trzeba dawać, być hojnym. Te rzeczy muszą przyjść przez objawienie, tak więc wszystko to jest wstępem do tego, o czym mówię.
So all of this is an introduction to what I'm talking about, is that as I just began to start thinking about fifty-five years ago, March the twenty-third, nineteen sixty-eight is when the Lord changed my life.
Kiedy zacząłem myśleć o tym, że pięćdziesiąt pięć lat temu, dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku Pan zmienił moje życie, chwaliłem Boga i świętowałem to, a kiedy o tym myślałem, Pan zaczął do mnie mówić i powiedział, że muszę spisać niektóre z tych objawień, które przyszły nie tylko poprzez intelekt, nie tylko poprzez studiowanie.
And I've been praising God and celebrating this, and as I thought about it, the Lord just began to speak to me and say that you need to write down some of these revelations that came not just through intellect, not only through study.
Nie mówię, że nie studiuję, ale studiuję, ale potem modlę się i pozwalam Bogu dać mi nadnaturalne zrozumienie i objawienie.
I'm not saying I don't study, but I, I study and then I pray and let God give me supernatural understanding and revelation of it. And these revelations that God has shown me has changed my life.
Te objawienia, które Bóg mi pokazał, zmieniły moje życie. Jest ich o wiele więcej niż tylko dwadzieścia, ale zdecydowałem, że napiszę o dwudziestu z nich.
And there's many more than just twenty, but I just decided that I'd write about twenty of them. And also, let me say that this is, in a sense, a very short, uh, autobiography.
Chciałbym też powiedzieć, że jest to w pewnym sensie bardzo krótka autobiografia.
I'm sharing this kind of like in a, uh, biography type of way.
Dzielę się tym w sposób przypominający biografię. Cofam się i zaczynam mówić o czasie, który był właściwie sześćdziesiąt pięć lat temu, kiedy po raz pierwszy narodziłem się na nowo.
I go back and start talking about actually sixty-five years ago when I first got born again. And the first revelation that I got was about hell.
Pierwsze objawienie, jakie otrzymałem, dotyczyło piekła, a potem otrzymałem objawienie o zbawieniu przez łaskę.
And then I got a revelation about salvation by grace. And I just go through and kind of in a biographical way start talking about what God has revealed to me, how it's changed my life.
Potem po prostu przechodzę przez to objawienie i w pewnym sensie w sposób biograficzny zaczynam mówić o tym, co Bóg mi objawił, jak to zmieniło moje życie.
And so we're gonna give this to you as a gift, and I believe it'd be a real blessing.
Damy Ci to w prezencie i wierzę, że będzie to prawdziwe błogosławieństwo, ale chcę tylko podkreślić, że musisz mieć wiedzę objawioną, nie tylko wiedzę intelektualną, wiedzę, którą zdobywasz chodząc do szkoły i umieszczasz ją tutaj w swoim mózgu.
But I just want to emphasize that you have to have revelation knowledge, not just intellectual knowledge. The knowledge that you go to school and you acquire and you put it up here in your brain.
W sferze duchowej musi ona stać się czymś więcej niż tylko wiedzą intelektualną.
You've got to, in the spiritual realm, it's got to become more than just intellectual. It's got to become a heart revelation.
Musi stać się objawieniem serca, a kiedy to zmieni twoje serce, kiedy ta wiedza i te objawienia wypłyną z twojego serca, gwarantuję ci, że nikt nie może ci tego ukraść.
And once it's, once it changes your heart, once this knowledge and these revelations come from your heart, I guarantee you nobody can steal that from you. Satan, in a sense, can come and steal things from your thoughts, from your mind.
Szatan w pewnym sensie może przyjść i ukraść rzeczy z twoich myśli, z twojego umysłu, ale kiedy otrzymasz coś na poziomie serca, to jest to po prostu inny sposób życia.
But once you get something on a heart level, it, it, it's just a different way of living.
A tak niewielu ludzi faktycznie żyje ze swojego serca.
And so few people actually live from their heart. They are letting circumstances and situations and people and their counsel and things like this can constrain them and force them to do things.
Pozwalają, by okoliczności, sytuacje, ludzie, ich rady i tym podobne rzeczy ograniczały ich i zmuszały do robienia rzeczy, a przecież nie tego uczy Pismo Święte.
And yet that's not what the Scripture teaches.
Tak czy inaczej, zamierzam przejść przez wiele rzeczy.
So anyway, I'm gonna be going through a lot of things. I think that this is gonna really be awesome.
Myślę, że to będzie naprawdę niesamowite.
I'm excited about it.
Jestem tym podekscytowany.
And also, in a sense, this is a very brief, very short, uh, kind of biography Of some of the things that God has done in my life.
W pewnym sensie jest to również bardzo krótka biografia niektórych rzeczy, które Bóg uczynił w moim życiu Ponownie jest to nasz prezent dla Ciebie.
Again, this is our gift to you. I think it's gonna be a blessing.
Myślę, że będzie to błogosławieństwem.
So I encourage you to listen to our announcer.
Zachęcam więc do posłuchania naszego lektora.
He's gonna give you all of the information that you need to be able to get this.
Przekaże Ci on wszystkie informacje, których potrzebujesz, aby móc to zdobyć.
We'll also be offering other products that complement this as we go through the series.
Będziemy również oferować inne produkty, które uzupełniają tę serię. Nie wiem, jak długo ona potrwa.
I don't know how long it'll go. I'm just gonna share with you things that God has put on my heart, and I believe it'll be a blessing to you.
Po prostu podzielę się z Tobą rzeczami, które Bóg położył na moim sercu i wierzę, że będzie to dla Ciebie błogosławieństwem.
So listen to our announcer as he gives you this information, and I encourage you to please call or write today to receive this little free booklet, and then jo- join me again tomorrow as we continue to start going through this teaching on twenty revelations that will change your life.
Posłuchaj więc naszego lektora, który przekaże Ci te informacje i zachęcam Cię, abyś zadzwonił lub napisał dzisiaj, aby otrzymać tę małą, bezpłatną broszurę, a następnie dołącz do mnie ponownie jutro, gdy będziemy kontynuować nauczanie na temat dwudziestu objawień zmieniających Twoje życie.